Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym cyklu na czterech kołach chciałbym przedstawić Fiacika. Jest to Fiat pięćset z silnikiem jeden cztery benzyna o mocy sto jeden koni. To jest rzadko spotykana wersja z automatyczną skrzynią biegów i o takim klasycznym, pełnowartościowym automatem. Naprawdę świetnie jeździ się tym autkiem. Dzięki tej pojemności, właśnie jeden cztery i takiej małej masie, to można powiedzieć, że to jest mały gokart. Zarówno do jazdy miejskiej, jak i poza. Miałem przyjemność przejechać się po autostradzie, ekspresie, tym Fiacikiem byłem z Krakowa w Zakopanem i z powrotem. Naprawdę rewelacja. Przy prędkościach, przy górnych granicach dozwolonych prędkości na polskich autostradach i drogach szybkiego ruchu, ekspresach, można powiedzieć, że naprawdę to auto prowadzi się jak przyklejone. Prędkości rzędu właśnie sto czterdzieści na godzinę nie robią dla niego żadnego większego problemu. A dzięki szesnastocalowym obręczom, z bardzo można powiedzieć jak na tą masę i wielkość auta, oponami sto dziewięćdziesiąt pięć, przyporządkowanymi często autom kompaktowym czy średniej klasy, no naprawdę jedzie się nim jak przyklejony. Jedyne, co przychodzi mi zawsze na myśl, jak nim jadę, to że to jest mały gokart. Naprawdę bezpieczny, super się prowadzi. Nigdy nie spodziewałbym się po tak małym aucie, że takie doskonałe ma własności jezdne. I wygodne ma te foteliki. Naprawdę. Trzeba przyznać, że te foteliki są bardzo wygodne w tym aucie. I co dziwne, siedząc w nim wydaje się, jakby był dużo większym samochodem niż w rzeczywistości jest. Bo to takie trochę jak dwuosobówka, można powiedzieć, ale chociaż z tyłu normalnie osoby siądą oczywiście, pewnie nie dwumetrowe, ale przeciętnego wzrostu myślę, że nie będzie większego problemu. I tak jak mówię, mamy tutaj klasyczny automat, yy, automatyczną klimatyzację, duże radio z wyświetlaczem, czujniki parkowania są, no wiadomo, wiele innych dodatków, które auta w obecnej dobie powinny mieć. Fajne są też podłokietniki. No naprawdę super. W czasie jazdy tym autem byłem mile zaskoczony. Nie spodziewałem się, że tak małe auto może być zarazem tak wygodne. I to nie porównuję je względem, nie wiem, jakiegoś kompakta, tylko naprawdę aut z wyższej półki. To jest taki mały odpowiednik. Kto by pomyślał? Fiacik.
Nie będę mówił, od jakich marek jest wygodniejszych, bo nie chcę, żeby ktoś tutaj znowu miał do mnie jakieś pretensje, ale naprawdę jest wygodniejszy od pewnych innych, dużo bardziej znanych i drogich marek o charakterze sportowym. Jeszcze zobaczmy pod maskę. Jak uda mi się otworzyć. O, jest. Silnik jeden cztery. Zadbany. Ładnie wygląda. No, ten akurat ma zaledwie pięćdziesiąt osiem tysięcy kilometrów przejechane, więc świeżutkie auto. Jeszcze może wsiądźmy do środka na koniec. Odpalimy. Klucz, czas. Oj, nie zamknąłem drzwi. No. Proszę zapiąć pasy i możemy jechać w trasę. Myślę, że z takich podstawowych rzeczy to wszystko. Bardzo przyjemne, naprawdę bardzo przyjemne autko. Dziękuję.